Słuchajcie, myślałem, że dzisiaj nic nie będę nagrywał, że będę chillował bombę, odpoczywał przed Cracovią. Natomiast robiąc to, wpadłem na filmik Bartka XXXTentaciona, który oglądał, jak Piotr Kaczorowski z Szachowego Uniwersytetu, już postać, jak to się mówi, znana i jak szedł ten cytat, nieważne. Postać szerzej znana, oglądał, jak Dawid Czerw miał jakiś klip. No i Piotr Kaczorowski tam generalnie uczył Dawida szachów w tym klipie, ale na samym wstępie pan Piotr powiedział coś bardzo ciekawego. Przyspieszony leszcz szachowy. Pokażę wam klip.
Jesteś w stanie przewidzieć maksymalnie 3.
Tylko dlaczego on składa samokrytykę? Tu mu Marcin napisał: sam jesteś leszczem, przyspieszonym leszczem.
Leszcz.
Tu Diesel. Początek filmu. Jesteś leszczem szachowym. Ja, czyli Marcin. Aha, dzięki. Przychodzisz do pracy,
No, a potem było przyspieszony leszcz szachowy. No i tutaj oczywiście wiemy, pan Piotr jest najsilniejszym youtuberem ze wszystkich. Ma ranking 3333. Generalnie wszystkich rozstawia po kątach. I tutaj chciałem właśnie wam pokazać, jak pan Piotr, jak miałem 14 lat, wygrał ze mną na turnieju partii klasycznej. No i zobaczymy tego przyspieszonego leszcza szachowego. Co to w ogóle jest? Odkryto nowy gatunek. No dobrze. Także tym skromnym wstępem przechodzimy do mojej partii, gdzie pan Piotr, najlepszy szachista pod słońcem, który pokonałby każdego youtubera w symultanie. Mam nadzieję, że jestem też zaproszony, bo tam też padło zaproszenie, gdzie pan Piotr zaprasza wszystkich youtuberów na symultanę i z nimi wszystkimi wygra. Chciałem wam pokazać właśnie tą partię. I to jest pierwszy raz, kiedy patrzę na tą partię od wielu, wielu lat. Dawno nie zaglądałem do tej przeszłości, muszę się z nią rozliczyć. Także gramy tutaj obronę królewsko-indyjską. Roszada C4 i zagrałem A6. Jest to taki wariant tutaj, chociaż tak naprawdę jak na to patrzę, co ja miałem na myśli, bo wydaje mi się tutaj, że się zaczyna od skoczka C6, ale w porządku. Zagrałem A6, miałem takie przygotowanie najwidoczniej. Skoczek C6 poszło w tym momencie. Tak, tutaj czarne generalnie mają sporo możliwości ustawiania się. Mogą zagrać skoczek z B na D7, C6, E5. Mogą też zagrać goniec F5, mogą też zagrać C6, A6 i B5. No jest parę możliwości, jest też C5 z tego co kojarzę. Jeszcze zapomniałem wam wspomnieć, pan Piotr miał wtedy ranking 2116, ja miałem ranking 1793.
Taka to była partia. A6, skoczek C6, H3 i wieża na B8. Goniec na E3, B5. Ok. Ok, czyli normalnie z tego co kojarzę, to białe tutaj wychodzą i grają D5, potem jest jakiś skoczek na C4, chyba hetman D3, takie pozycje. Natomiast tutaj białe zdecydowały się mieć elastyczną strukturę pionkową i planem czarnych jest zagrać B5. Dobrze. Mamy wymianę, wieża poszła na otwartą linię. Dobrze. Skoczek idzie na A5, skoczek idzie na C4. W ogóle nie przygotowywałem się do nagrania tego wideo. Zobaczyłem tego przyspieszonego leszcza szachowego i pomyślałem sobie, co by pasowało do tego tytułu. No i uznałem, że skoro pan Piotr wpadł na taki nowy gatunek szachisty, no to nie wiem, no to może odgrzebię partię z panem Piotrem i może coś wam pokażę. Tak naprawdę innego połączenia z tą nazwą nie ma. To jest po prostu moja partia z panem Piotrem, tak, który jest najlepszym szachistą pod słońcem. B3. No, pan Piotr wie, jak grać w szachy oczywiście, bo tutaj odbiera pole mojemu skoczkowi. I zobaczmy, co ja teraz zagrałem. Albo na początku pomyślmy, co ja bym teraz zagrał. Teraz podobają mi się dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest B4, wygonienie skoczka i wskoczenie skoczkiem na pole D5, żeby zaatakować tego gońca i znaleźć sobie taki przyczółek dla skoczka. Natomiast goniec wtedy odejdzie i będzie E4. Chyba że jak odejdzie goniec, to ja zagram goniec F5, natomiast wtedy jest skoczek H4 z atakiem na mojego gońca i na mojego skoczka. Zobaczmy, co mam na myśli. Tutaj, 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 żeby nie dało było F4, ale wtedy jest skoczek H4. Średniawka raczej średnio. Natomiast no, można to kontynuować w jakiś taki sposób. Tutaj skoczek na B6, albo skoczek B6 jest koniec. Skomplikowana pozycja. Może najpierw wypadałoby zacząć od gońca B7, żeby sobie chapnąć tą przekątną i te białe pola. Oczywiście też bym przegrał, bo no tutaj przyspieszony leszcz szachowy, no generalnie każdy jest przyspieszonym leszczem szachowym, kiedy gra z panem Piotrem, ale może miałbym szansę na jakiś przynajmniej jakiś remisik, może to byłaby szansa. Swoją drogą też zapomniałem powiedzieć, oprócz rankingu partia była rozgrywana w Polanicy. Międzynarodowy turniej szachowy, sławny, dekady historii. Bardzo fajna wspominka turniejowa. Mam nadzieję, że wrócę tam w te wakacje, jeśli znowu mnie nie wywieje do Kolumbii na przykład, albo do innego kraju.
Co ja wtedy zagrałem? Zagrałem goniec F5. Okej, też tak można zagrać, natomiast dzisiaj zagrałbym właśnie albo B4 od razu, albo goniec B7 w ogóle. No bo oczywiście po skoczku B5 białe stracą figurę, bo zbije tutaj skoczka na końcu. Więc wydaje się, że goniec B7 jest dobrą opcją. Ja przyspieszony leszcz szachowy zagrałem goniec F5, D5. Fajny ruch. Fajny ruch. I właśnie to jest ten problem. Ja tego nie rozumiałem. Nie rozumiałem tego, że powinienem był wywalczyć to pole D5 i te białe pola. Teraz jest to dla mnie całkiem oczywiste. Natomiast wtedy jeszcze tego popełniłem ten błąd i teraz skoczek wchodzi na pole D4. No i co zrobić? No przyspieszony leszcz szachowy. B4, goniec E4, ale tutaj pan Piotr pokazał mi, jak się gra w szachy i zagrał skoczek G5. Miałem nadzieję tutaj hapsnąć tego pionka, ale goniec tutaj go broni. Zagryźli na G2. No i teraz mój skoczek jest poza grą. Ten skoczek też nie może tutaj za bardzo awansować. Co zagrałem? Skoczek D7? Wieża B5 zagrałem. Okej. To, co mi się podoba w moich starych partiach, to to, że grałem odważnie. Hetman E1, skoczek D5. A nie, to nawet dobrze wyszedłem. Kurczę, no. Przyspieszony leszcz szachowy dał radę. Tak. Aha, czyli na końcu tego wariantu i tak wygrywam, mimo że strategia się do końca nie trzymała, jak zacząłem tłumaczyć, bo ja tą partię przegrałem i teraz właśnie, dlaczego ja ją przegrałem? Miałem wygraną pozycję. Tutaj musiałem ulec jednak, no pan Piotr dał mi taką tutaj forę mi dał, no to oczywiście. H6, C5, E4 i teraz pierwsza rzecz jest taka, że powinienem był wymienić tutaj moim zdaniem te skoczki. Ponieważ mam pionka więcej, skoczek teraz nie może uciec, więc po pierwsze wymienić figury. Po hetmanie na E2 atakującym wieżę, po prostu sobie zagram hetmanem na D7 i nic się nie dzieje. Skoczek zbije, wieża zbije, wszystko jest wspaniale. Wspaniale i cacy. Skoczek idzie na C7, wieża na B8 i teraz to jest trochę, widzicie, cofnąłem się skoczkiem, teraz sobie nie chcę dać tutaj takiej słabości taktycznej, gdzie skoczek się nie może ruszyć. To się tak nazywa słabość taktyczna. Wieża idzie na B8, skoczek idzie na C6 i tutaj zrobiłem taką cofkę. Widzicie taką pospolitą cofkę. Tylko że tu jakaś ofiara weszła i co to działa? Działa czy nie działa? W każdym razie po skoczku B6, no tutaj nie było o co walczyć białymi. No mam po prostu pionka więcej, skoczek, wymienią się te skoczki i skoczek wróci na D4. Tak trzeba było zagrać. Ja tutaj się zacząłem trochę cofać, tak zachowawczo zacząłem grać, do końca nie czaję dlaczego. Jakby, okej, ja chciałem powolutku sobie tutaj wejść skoczkiem na E6, skoczkiem na D4, powolutku tak sobie wsadzić skoczka na D4 jak wisienkę na torcie, no ale jednak To nie poczeka. I teraz tak, po biciu wieża C5 jest atakowany mój skoczek. No i co, to ja nie mogłem teraz odejść tym skoczkiem po prostu? Rzecz jest w tym, że jak odejdę skoczkiem, to jest goniec na F4. No i tutaj wychodzi słabość. Wychodzi jego centralizacja. To też jest koncept, który uczę moich uczniów ostatnio bardzo często. Centralizacja. Jeśli masz scentralizowane figury, masz dużo większe szanse. Ja z kolei mam tutaj hetmana i przy jego scentralizowanych wieżach pojawi się tutaj motyw z wykorzystaniem pozycji hetmana na D8. Więc skoczek C5 i tutaj nie przyjąłem tej ofiary. Jeszcze co mogłem zrobić innego zamiast tego? Mogłem zagrać też wieża na B6. Tutaj znowu by nastąpiło goniec F4. I teraz mógłbym odejść hetmanem na B8. Wieża by poszła tutaj. Hetman tutaj. Żeby obronić tutaj, nie? Hetman tutaj i to się chyba nie trzyma kupy. To się nie trzyma kupy. Tak, można to grać na upartego. Coś takiego. Tak, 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 no nie... Albo na przykład to wymienić. Wieża tutaj, wieża C2, goniec na C3. Ale no jednak to jest walka o remis. Tym bardziej, że tutaj, aha, tutaj A4 nie ma w tym momencie, bo po A4 zbiję w przelocie. Ok, wieża zbije mi gońca, ale ja dochodzę pionkiem. No więc przestraszyłem się. Dzisiaj bym to na chłodno policzył i bym to wziął. Pewnie. Nie wiem, musiałbym to jeszcze dokładniej policzyć. No i ojejku, aż mnie to boli, skręca mnie w środku. No ale tak, jeśli tutaj obronię hetmanem, no to będzie hetman C4, więc to jest ajajaj, ale wycofka. Dobra, ale i tak, utrzymałem się tutaj, no ale natomiast pan Piotr zbił mojego pionka na B4. Dwa pionki na skrzydle hetmańskim połączone w wolne pionki. Skoczek B5, wymiana, skoczek B6, wieża B7, F5. No tutaj podoba mi się ruch F5. Walczę. Zrobiłem też miejsce dla swojego króla, żeby tutaj szedł przez F7. I co teraz nie można było zbić po prostu? Trzeba było zbić. Znowu tutaj jakieś miałem... Nie wiem, czy to są zwidy. A5, goniec D4, skoczek B5, tutaj A6, tak?
Tutaj chyba dobrze policzyłem, że jednak ten jego pionek ucieka. Skoczek C6, H5, żeby zwolnić gońca, żeby tutaj nie trzeba było bronić, to jednak wolno oddalony pionek tu będzie nieprzyjemny. B4, goniec D4. Tak. A i tutaj się poddałem. No więc tak, po prostu w pewnym momencie zagrałem zbyt powoli, zbyt powolnie, za mało dynamicznie. Zacząłem tutaj kombinować. Po prostu nie miałem też poczucia niebezpieczeństwa. To wynika z braku doświadczenia. Poczucie niebezpieczeństwa, że tutaj może być ten skoczek C5, ten kopniak. No i potem każda moja kolejna decyzja była taka zachowawcza. Prawdopodobnie powinienem był zbić tego skoczka. Też trochę może nie doceniłem niebezpieczeństwa, jakie się tutaj czai. Taka to była partia. Także tak. Przyspieszony leszcz szachowy, cokolwiek to znaczy. Może będzie więcej filmów z tej serii, może nie, nie wiem, zobaczymy. Jutro albo pojutrze jadę na Krakowie, jeszcze tego nie ustaliłem dokładnie. Życzcie mi powodzenia, słuchajcie, oglądajcie transmisję. Nie wiem, czy będę nagrywał, bo jestem przede wszystkim skupiony na turnieju. Pozdrawiam was i życzę wam dosiego nowego roku, jeśli... Pewnie się zobaczymy jeszcze przed końcem roku, ale i tak. Dosiego nowego roku, smacznego karpika, dojadania makówki i do zobaczenia.